Korzystając z okazji, że się spotkaliśmy tutaj z kolegą Manfredem, yy, chcemy, chcemy kolegów też zachęcić do wzięcia udziału w takiej aukcji, którą tak jak w latach poprzednich będzie organizował tutaj kolega Manfred. Ona będzie u nas na stronie internetowej, a mianowicie jest to aukcja gołębi na rzecz naszego kolegi, który yy, no, ma taką sytuację nieciekawą, troszeczkę rodzinną, ale to może Manfred powie nam yy, o tym, co będziemy na tej aukcji sprzedawać i jak to będzie zorganizowane.
Koledzy, sytuacja jest następująca. Nasz wspólny kolega hodowca, który stracił nogę, yy, trójka dzieci, wychowuje te dzieci sam, ma około sześćset dwadzieścia złotych renty. E, po prostu od nas zależy, e, jaką on będzie miał protezę.
A właśnie na protezę będziemy teraz zbierać.
Układ jest taki, że Narodowy Fundusz Zdrowia refunduje cztery tysiące sto złotych na tą protezę, a najtańszy model to jest ponad piętnaście tysięcy złotych.
Tysięcy złotych.
I to, i, i to jest baciew. To za piętnaście tysięcy to jest baciew. Protezy są od piętnastu do ponad dwustu tysięcy. Dlatego zwracam się z prośbą do kolegów, żeby do tej aukcji charytatywnej, na której będą wspaniałe gołębie, bo bardzo dużo znanych, e, dobrych hodowców przekazało gołąbki.
Hodowców przekazało też tak.
Nie chciałbym wymieniać nazwisk, bo, bo mógłby się ktoś obrazić, że, że nie został wymieniony.
Będziemy mieli wszystko po prostu na stronie. Ile tych gołębi będziemy mieli razem, a ile będziemy mieli około ich?
<clears throat> Ja myślę, że dojdziemy chyba do siedemdziesięciu sztuk. Do siedemdziesięciu sztuk.
siedemdziesiąt gołębi to będziemy tak przez kilka yy, dni je niejako sprzedawać, także zachęcamy wszystkich do wzięcia udziału w tej aukcji. Tak jak w latach poprzednich yy, nam się udało też zebrać wtedy, wtedy akurat pomagaliśmy mu chyba przed świętami. Teraz natomiast yy, będziemy się starali, żeby ta proteza, którą będziemy starali się kupić, była takiej lepszej troszeczkę jakości, no i, i ewentualnie jego jeszcze też wspomóc. Coś jeszcze? Kiedy rozpoczynamy to? W przyszłym tygodniu, tak.
No myślę, że na dniach, bo tu jeszcze, jeszcze odbieram tu kilka gołąbków e, tutaj w Kielcach e, na ten cel.
Będziemy się starali jak najszybciej.
Trzeba zrobić zdjęcia, e, zeskanować rodowody i, i będą wstawione.
I wtedy będziemy je po prostu mieli wstawione. Także na razie dziękuję, a za chwilę jeszcze
Naprawdę, naprawdę bardzo proszę o, o, o podejście poważne, tak, jeśli kto, komuś tam ludzi o do, po prostu ludzie o dobrym sercu, a tacy są, niech się zaangażują.
poważne podejście takie. No. Zresztą tutaj na razie nie możemy narzekać, gdyż tak, ale więc wie, przypomnijmy sobie, Manfred, wczoraj z Dominikiem Polarskim rozmawialiśmy, kiedy Dominik nam opowiadał o tej aukcji, którą on organizował, tam zbieraliśmy na nagrobek i na pomoc wdowie po zmarłym, tragicznie zmarłym hodowcy tam z oddziału Milicz. I tutaj y, aukcja się zakończyła nam bardzo dużym sukcesem. Te pieniądze, które zostały zebrane, zostały wtedy przekazane na ten cel, o który chodziło. I naprawdę się cieszyła ona dużym odzewem i widać było tą solidarność taką hodowców, że potrafią się wspierać. I tak samo liczymy tutaj przy tej okazji. Także na razie dziękujemy, a jeszcze mamy jedną inicjatywę, którą chcemy za chwilę kolegom przedstawić.